Temat tygodnia. Dzień dobry, tu Łukasz Lipiński. Witam w kolejnym odcinku podcastu Tygodnika Polityka. Temat tygodnia. A w tym tygodniu takim tematem stały się już wybory europejskie. Rozmawiamy o listach, hasłach, programach, ale ponieważ większość z Państwa mniejszym, w mniejszym, większym stopniu korzysta teraz z długiego weekendu, to trochę oderwiemy się od takiej bieżącej polskiej polityki i trochę porozmawiamy o tym, co jest stawką tych wyborów, a już w szczególności o tym, jaki los czeka Europę w ciągu tych najbliższych pięciu lat, bo tyle trwa kadencja Parlamentu Europejskiego. I tak się dobrze złożyło, że raport na ten temat wydała właśnie Fundacja Wyszegrad Insight, część Republiki Nowej. A moim gościem dzisiaj w podcaście będzie Magdalena Jakubowska, właśnie z Wyszegrad Insight i Republiki Nowej. Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie. Tak, jak powiedziałem, oderwiemy się, nie będziemy tutaj mówić o tym, że Jacek Sariusz-Wolski na drugim miejscu listy lubelskiej, bo to jest chyba najnowszy news, jak prowadzimy tą rozmowę. Porozmawiamy bardziej o perspektywach tej wspólnoty i może zacznijmy w ogóle o samym tym raporcie. Porozmawiajmy. No, czy po pierwsze, chciałbym zapytać o to, no jaki jest sens generalnie wydawania takich raportów, zwłaszcza dotyczących przyszłości. Jest takie. Słynne powiedzenie Nielsa Bora, ostatnio nawet nadużywane, prawda, że prognozowanie jest bardzo trudne, zwłaszcza jeśli dotyczy przyszłości. No i właśnie, czemu ma służyć ten raport? Raport opowiada o czterech możliwych scenariuszach, jakie czekają Europę w ciągu najbliższych pięciu lat. No pytanie brzmi: czy w dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie coś zaprognozować w ogóle na rok do przodu, czy na kilka miesięcy? A co dopiero na pięć lat? To jest dobre pytanie. Ja chcę od razu uprzedzić, że pomimo tego, że jest majówka, to my tutaj nie, nie wróżymy z fusów i, i nie będziemy opowiadać sobie jakichś takich niestworzonych historii. Nasz raport jest owocem długich prac, myślę, że ponad rok dyskusji z różnymi ekspertami, analitykami, naukowcami, też dziennikarzami, biznesmenami, politykami. Którzy rzeczywiście chcieli razem z nami trochę pozastanawiać się, jak um, ta przyszłość może się ułożyć po wyborach, jakie oni mają obawy, jakie też po prostu zaadresować. To nie jest, jak wspominałam, żadna kryształowa kula, to jest um, tak naprawdę foresight strategiczny, czyli to, czym się zajmujemy i to, jak to badamy, to nie są prognozy, tak jak prognoza pogody, tylko taka szersze rozważania o tym, jak ta przyszłość może być ukształtowana. I tutaj te scenariusze pomagają w pewien sposób nam budować debatę publiczną, pokazać zarówno opinie publicznej, jak i sobie samym czy decydentom. te realne, zupełnie realne skutki obecnych decyzji, tu w przypadku wyborów to są decyzje po prostu wyborców, bo Parlament Europejski jako, jako jedyny jest jedyną instytucją europejską, która jest wybierana w wyborach powszechnych. I to nasz głos i nasze decyzje tak naprawdę decydują, stanowią o tym, co z tą Unią się zadzieje i kto będzie w tej Unii podejmował decyzje w naszym imieniu. Hmm. My y, przygotowaliśmy ten raport też po to, żeby zastanowić się, co można zrobić, aby uniknąć niepożądanych scenariuszy. Jeden ze scenariuszy, o czym na pewno powiemy za chwilę, jest skrajnie y, niebezpieczny i trzeba umieć się zastanowić, co już dzisiaj na etapie i kampanii, i naszych, y, naszego pójścia do urn, można zrobić, żeby tego scenariusza po prostu uniknąć. To jeszcze dopytam, bo jakby odpowiedź na pytanie, po co jest ten raport padła, a zapytałbym o trochę technikaliów. Jak wyglądało przygotowanie tego raportu, te, te rozmowy? To był jakiś ustrukturyzowany proces? Tak. E, Forsyj strategiczny rządzi się swoimi prawami, jest to metodologia, którą, e, która jest taka ogólna, my też ją dostosowaliśmy na swoje potrzeby. Przeważnie budujemy taką... Dość dużą mapę, tak jak wspominałam, z tymi ekspertami, z tą, z tą rzeszą e, ludzi zaangażowanych, z którymi rozmawiamy podczas e, bardziej formalnych spotkań, warsztatów. Wypracowujemy z nimi mapę trendów, mapę tego, co się dzieje w Unii, jakie są zagrożenia przede wszystkim, jakie mogą być te zagrożenia, często zupełnie e, mniej już realne, trochę oderwane, ale pokazujące dużo takich słabych punktów wtedy. I podczas tych warsztatów i konsultacji wypracowujemy pierwszą strukturę scenariuszy, które później w różnych procesach przekładamy na, na różne warianty. No i dalej poprzez budowanie takich no, głównych wyzwań stojących odpowiadamy sobie na pytania, na ile dany scenariusz jest możliwy do zrealizowania. I bierzemy pod uwagę tylko te scenariusze, które rzeczywiście są możliwe w ogóle. No i na koniec budujemy też poprzez takie odwrócone myślenie odwracanie danego scenariusza czy, czy, czy postawionych przed nim pytań budujemy też rekomendacje, również polityczne tego, jak i jakie działania podjąć, żeby te scenariusze mogły lub nie mogły się sprawdzić. No dobra, to przejdźmy już wobec tego do samych tych scenariuszy, bo już o tym, jak powstają, opowiadaliśmy. Pierwszy taki scenariusz, nie wiem, czy najbardziej prawdopodobny, ale pierwszy, który znalazł się w raporcie, nosi nazwę, to teraz na roboczo tłumaczę z angielskiego, bo raport jest po angielsku, to Wygodny Sojusz Konserwatystów. Tak? Czyli to jest scenariusz numer jeden, według którego no, wzrost populizmu widać w całej Europie. Takie nacjonalistyczne uczucia rosną, wzmacniane przez niepokoje gospodarcze, strachy związane z migracją i konflikty kulturowe. Słabnie największa obecny, obecnie partia w Europie, czyli Europejska Partia Ludowa, wzmacniają się partie w rodzaju europejskich konserwatystów i reformatorów. Co to jest za scenariusz? Co w tym scenariuszu będzie się działo w Europie? To jest bardzo ciekawy scenariusz, trochę takiego aranżowanego małżeństwa. Polega to na tym, że rzeczywiście w Europie rośnie ilość skrajnych polityków, którzy dostają się do Parlamentu Europejskiego i zaczynają pełnić w nim funkcję. Tymczasem. Rola tych takich dużych partii troszeczkę spada. I te dwie partie, które wymieniłaś, czyli Europejska Partia Ludowa i Partia Konserwatorstw i Reformatorów, również Prawicowa, bo wspomnijmy, że jest to partia centroprawicowa, a ECR, to, czy EKR po polsku, to jest partia prawicowa, ale jeszcze nie skrajnie prawicowa. I te dwie partie tworzą taką koalicję, takie małżeństwo, które pozwoli troszeczkę odsunąć tych takich no już skrajnych populistów od podejmowania decyzji. Razem rzeczywiście trochę y, na rzecz takiego y, no wspólnych interesów podejmują tę koalicję, która nie wydaje się taka zupełnie y, możliwa na co dzień. W Polsce na przykład byłoby to oczywiście niemożliwe właściwie, bo to już zbadaliśmy, byłaby że. Byłaby to koalicja Pisu z PO i z PSL-em. Tak, to mogłaby się nie udać. Tymczasem na rzecz takiego typowych interesów, szczególnie ekonomicznych i, i, i interesów bezpieczeństwa, taka koalicja w Parlamencie Europejskim byłaby zupełnie możliwa. Byłaby skupiona za to właśnie na tych interesach ekonomicznych, czyli tym, żeby budować rozwój. Budować takie działania skupione na zadaniach, powiedzmy, a mniej na ogólnych zasadach czy fundamentach, które Unia Europejska ma. Dlatego mniej byłoby takich ideologicznych, powiedzmy to, rozważań, a dużo więcej działań takich już stricte zadaniowych. To oczywiście ma swoje konsekwencje. To aranżowane małżeństwo. Nie jest zbyt silnym małżeństwem. W związku z tym, póki te interesy. Nie ma romantycznej miłości. No, nie ma romantycznej miłości, nie ma tutaj pozytywnych emocji. W związku z tym, póki te interesy są i póki dzielimy się tym majątkiem i wszyscy na tym zyskują, to fajnie. Ale jak już zaczyna ktoś się pojawiać inny na horyzoncie i zaczynają się jakieś działania, które. No, są mniej pożądane i trochę naruszają tutaj te fundamenty tej, tej, tego małżeństwa, no to um, zaczynają się też problemy. No i takie problemy um, łatwo sobie wyobrazić, bo nasi koledzy ze wschodniej granicy nie śpią, dezinformacja się może szerzyć, podminowuje się w dużej mierze takie zaufanie społeczne do instytucji europejskich. I to oczywiście ma no szereg konsekwencji. Na przykład jakich? Tak jak wspominałam, to zaufanie się oczywiście obniża, zdecydowanie spada tak, to znaczy, następuje taki sceptycyzm wobec Unii Europejskiej, coraz więcej pewnie nie w tym przedziale czasowym, tylko troszkę później, ale coraz bardziej ta, ta, ten sceptycyzm zyskuje na, na sile. No i tutaj przy kilku zupełnie niezależnych od nas sytuacjach czy wyzwaniach, z którymi Unia będzie musiała się zmierzyć. Zmiana klimatu, migracje, które mogą być zupełnie y, duże, mogą zacząć się bardzo duże problemy z utrzymaniem po prostu y, takiej no, y, decyzyjności Unii Europejskiej, i możliwości podejmowania tych decyzji. Czyli w wypadku pierwszego scenariusza mielibyśmy do czynienia z takim, z takim właśnie układem opartym na interesach. Natomiast drugi scenariusz, który mówi już o demokratycznym renesansie, to jest scenariusz, który z kolei jest oparty bardziej na wartościach niż na interesach. Co oznaczałby ten scenariusz demokratycznego renesansu? Jest to scenariusz, który jest w pewnym sposób kontynuacją tej sytuacji politycznej, z którą mamy do czynienia dzisiaj. W Parlamencie Europejskim czy w Komisji Europejskiej. Czyli te same y, ugrupowania, mniej więcej w tym samym stosunku, czyli Europejska Partia Ludowa i socjaldemokraci z udziałem partii Renew czy Zielonych, y, tworzą dość silną koalicję w Parlamencie Europejskim, również wy, y, jakby wybierają między siebie przyszłą Komisję Europejską. I tutaj Teoretycznie ten scenariusz jest rzeczywiście przede wszystkim kontynuacją, co już samo w sobie jest dość pozytywne, ale jest też taką, tak jak wspominałeś, no tutaj wygrywają te, te kwestie wartości. I na tych wartościach Unia buduje swoją przyszłość i, i, i też swoją pozycję międzynarodową. Jest dużo silniejsza, lepiej postrzegana. Te działania, które, które są podejmowane, w zakresie choćby praworządności, zwiększenia swojej przewagi konkurencyjnej, i tak dalej. Są zdecydowane w tym względzie na tyle, że, że po prostu możemy opierać dalszą przyszłość na, na, na tym układzie sił. Oczywiście no jest to, wydawałoby się, scenariusz najlepszy, ale żeby go osiągnąć to nie wystarczy tylko taka y, koalicja trzeba troszeczkę popracować i ta koalicja musi podjąć pewne działania i to w tym scenariuszu bardzo mocno opisujemy że bez konkretnych działań co uważamy za najważniejsze podjęcia się takiego zdecydowanych działań y, dających krajom pewną równość niemożność y, po, Takiego poczucia, że są nierówno traktowane, na przykład jeśli chodzi o, o ocenę praworządności, to dzięki temu unikamy pewnych zagrożeń, które, które mogłyby tutaj się urodzić i trochę ten scenariusz nam zepsuć. Wygląda rzeczywiście na to, że jakby żeby osiągnąć ten teoretycznie najbardziej pozytywny scenariusz, sporo się trzeba napracować, bo to. I zasady związane z praworządnością i z równością, również ekonomiczną w, w, w ramach różnych krajach i w ramach Unii, walka z dezinformacją, no jest to scenariusz, który od tych sił proeuropejskich wymaga chyba najwięcej pracy. To prawda, zdecydowanie wymaga zarówno takiego zrobienia dość dużych, nowych czy dalszych regulacji, ale też takiego utrzymania takiego balansu, żeby te regulacje nie znowu nie były taką barierą wobec na przykład rozwoju ekonomicznego, ale wymaga y, też takiej elastyczności, żeby nadać y, Unii taką pełną sprawiedliwość, żeby jedni nie czuli się gorsi od drugiej, nie, nie czuli się marginalizowani. Y, ci biedniejsi nie mieli tego poczucia, że, że jest aż taka różnica w ich głosie na, na, w tej arenie y, unijnej. Y, no i też. Y, zdecydowanego z, y, zaadresowania problemów, które, których się spodziewamy. I tutaj y, takim chyba największym kłopotem, którego można się spodziewać, są migracje i y, y, stosunkowo duże one będą. W związku z tym y, na to ta koalicja powinna być zdecydowanie przygotowana i to zawczasu. No dobrze, to żeby dojść do tego scenariusza demokratycznego renesansu, siły proeuropejskie będą się musiały napracować. A co jeśli no, nie napracują się wystarczająco albo ta praca nie przyniesie wystarczających rezultatów, no mamy do czynienia z kolejnym scenariuszem, który roboczo znowu tłumaczę jako naruszone. Horyzonty Europy. Jest to scenariusz, w którym wysoka mhm. polaryzacja istnieje wewnątrz poszczególnych krajów, podsycana przez takie nacjonalistyczne uczucia. Partie populistyczne zyskują poparcie, na wskutek tego w Unii mamy do czynienia z coraz większymi podziałami wewnętrznymi. Co oznaczałby ten scenariusz dla przyszłości Europy najbliższej? No to rzeczywiście jest e, trudny już scenariusz. On, on pokazuje. Że poprzez taki podział i tak, tak, takie rozdrobnienia po prostu partii czy członków tych partii, bardzo trudno nam zbudować coś razem. I tutaj każdy szuka wspólnego języka, czasem go zupełnie nie znajduje. Trudno o jakieś yy, rozwiązywanie problemów, wszystko po prostu bez końca długo trwa, żeby wynegocjować. Jakieś kolejne działania, kolejne prawa, kolejne założenia. I tutaj yy, kłopot jest taki, że tutaj na tym zdecydowanie zyskują populiści.